Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio, a oto jest kolejny, dwudziesty drugi odcinek The Escapistów, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, zanim cokolwiek zaczniemy, mam do was prośbę, do wszystkich osób, które są w mojej grupie Gałgany Mandzia. Ja post o tym, że właśnie jest ten film, również rzuciłem na tą grupę, jednak z mojego konta zapasowego. Proszę, jeżeli jesteście na grupie, zostawcie lajka pod tym postem z jednego prostego powodu. Dostałem bana na Facebooku za to, że grupa Hajsownicy trzy tysiące, czyli poprzednia grupa Gimpera, która była nieaktywna, została usunięta i dostałem bana na trzydzieści dni z mojego głównego konta. Nie mogę na Facebooku nic robić. Muszę korzystać z konta zapasowego i to się stało akurat kiedy ruszyłem moją grupę, a specjalnie przez dwa czy trzy dni prosiłem was, żebyście lajkowali wszystkie moje posty z grupy, żeby dos- żebyście dostawali informacje, a skoro e, prosiłem was, żebyście dostawali informacje, a dostałem bana, to dostaniecie gówno, a nie informacje. Dziękuję Marku Cukier- Zuckerbergu. A tak poza tym, słuchajcie, to już gadając jedynie o grze, witam, witam. A, o zdrowie nie pytam, bo, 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 bo wiem, że wszyscy jesteście zdrowi i czujecie się świetnie. Mam nadzieję przynajmniej taką. Witaj Samu, co masz na sprzedaż? Masz pióro na sprzedaż? Mnie to nie obchodzi. Mam tylko trzydzieści siedem dolarów. Słabo. Jakieś misje, jakieś zadania, śniadania, odwrócić uwagę, okej. Będziemy przeszukanie celi dzisiaj? Nitro i Izak, nie obchodzi mnie to, z Elevenem jestem w celi, gdzie jest Eleven? Eleven, mój kumplu. No na zielono już jesteśmy, Eleven, to my jesteśmy za pan brat tutaj, ty jesteś mój ziomek. Muszę troszeczkę siły sobie tutaj zrobić, słuchajcie, muszę troszeczkę pójść popakować, żeby mieć dwadzieścia health'a, a nie tylko czternaście, bo czternaście health'a to jest trochę słabo. No i co? Dzisiaj się przebijamy przez ścianę. Wiecie co, wydaje mi się, że jak się przebijemy przez tą pierwszą ścianę, to tak naprawdę strażnik tego nie, za- nie zauważy. Tak na... musimy się martwić tylko z drugą ścianą. Jednakże, co mi się bardzo przydało i czym się teraz zajmę jeszcze przed pójściem na śniadanie, to poszukanie jakiegoś kleju. No tak naprawdę nigdy nie przeszukiwałem ich tutaj właśnie tego. O, blachę ma. No to to jest, to jest coś dużego. This is huge. Like a cook. This is huge. Dobra. Idziemy szybciutko na śniadanie, tutaj strażnik się standardowo zbugował, cholera wie po prostu co się dzieje. Uderzymy strażnika pana Daniela i raz, i zrobione. I już mnie zestrzelili, bardzo dobrze, trafiłem do szpitala, nie chcę się leczyć do samego końca, bo nie potrzebuję. A w chwili jak nie jestem wyleczony, to mogę lecieć dalej, za sekundę mam swoją robotę, co prawda. Jednak chciałem tutaj przeszukać na przykład biurko Gimpera, ponieważ po prostu potrzebuję kolejnych przedmiotów. Folia, to jest super, ponieważ worek na kontrabandę właśnie stał się możliwy teraz. Um, tutaj mam broń, grzebień nóż, to akurat będzie idealna broń dla mnie, żeby się bić, żeby... Co prawda wątpię, żebym się z kimś bił, ale wiadomo. Um, bateria... O, klej, mega! Akurat kleju nie potrzebuję, ponieważ mogę zrobić fake wall, co nie? Drugi klej, super! No to zrobimy sobie fake wall, jeżeli będziemy mieli jeszcze atrament, no to po prostu jesteśmy w domu, jeżeli chodzi o kopanie tam w ścianie tamtej. Witam, witam, zaraz pójdę pracować, spokojnie, spokojnie, nie złość się na mnie, proszę. Raz, dwa, trzy... Dobra, czwarty to już mam tutaj, chociaż nie, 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 nie. Czy ja łyżki chcę wykorzystać? Nie chcę. Czego ja nie potrzebuję? Mydła nie potrzebuję. No cholera, jest mi to. Folię chcę schować.
Dobra, papier tutaj. O, o kurde, bym przeszedł z tym nożem w ręku, a nie mogę go mieć tego i mydło też tutaj. Lecę szybciutko wykonać moją robotę, a w chwili jak wykonam moją robotę, to znaczy już skończę pracować i tak dalej, i tak dalej, to będę mógł sobie na spokojnie tutaj dalej kopać. Isamu, Gimper, Eleven, Isamu, Izak, Izak, okej, Eleven, halo przyjacielu, witaj. Co tam u ciebie, Eleven? Niedługo już będę na ciebie mógł kliknąć Q i wtedy będziesz moim przyjacielem, takim pr- prawdziwym, takim wiesz, takim najlepszym. Izak, bardzo dobrze, że ty dostałeś tutaj wpierdziel, bo za sekundę się dogadamy, tylko wstań proszę. No, cześć Rocky, Rocky z boki, nic dla ciebie dzisiaj nie noszę. No halo Izak, już? Izak, kiedy ty wstaniesz? No, przyjacielu, trochę ci to zajęło, ale cieszę się, że stoisz już na nogach. A jeszcze tutaj mam dla ciebie książkę. Masz tą samą broń, co ja zauważyłem. O, to chyba coś znaczy, że będziemy najlepszymi przyjaciółmi, na przykład Alien i Samu. No i wszyscy mi podchodzą pod rękę, no po prostu pięknie. E, I Samu, coś masz na handel ciekawego? Masz, o, ho, ho, crowbar masz i masz taśmę. Szczerze mówiąc, ja bym taśmę od ciebie zakupił z chęcią. Taśmę to bym z chęcią od ciebie zakupił. Dlatego od razu chodź tutaj, daj mi taśmę, dziękuję ślicznie. No bo słuchajcie, taśma mi się zawsze przyda, wolę już na zapas ją zbierać. Ehm, czerwone zioło, do czego mi się to przyda? W ogóle nie mam bladego pojęcia, do czego to służy. Ehm, książka Gimpera, tego nie potrzebuję na razie. Co ja chcę zabra- zabrać ze sobą? Dwa kleje, o, dwa papiery, atrament. Atrament to jeszcze potrzebuję. Książkę, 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 gdzie jest biurko Gimpera? Gdzieś o tutaj było. Książka. No, dobra, masz Gimpero, tak, whatever. Niech i tak będzie. E, mam nadzieję, że to nie jest cela nikogo Rojo. Dobra, to, to Rojo raczej tutaj nie będzie przychodził teraz, nie będzie szedł do mnie, mam nadzieję. A kto miał atrament? Bo ja pamiętam, że ktoś miał. Jest dokładnie tutaj atrament. No to mega. Skoro mamy wszystko, czego potrzebujemy, lecimy tam po widelec. Ile tutaj widelców mamy? Mamy jeden, mamy dwa, mamy dwa widelce jeszcze dodatkowe. Oprócz tego przedmiotu, co już teraz sobie zdobyliśmy, mamy jeszcze dwa widelce, książka, miotła, nic ciekawego, gwoździe, takie tam duperele. O, tutaj zauważyłem, że naprawdę tutaj nikt nie wchodzi, dlatego możemy rozbić tą ścianę do samego końca. Mój ekwipunek jest pełen. No dobra, no to rozbijamy o tak. Na dach nie wychodzimy, bo nie chcemy, żeby snajper nas zestrzelił. I uwaga, i uwaga, i uwaga, jest tutaj, mamy cegłę, prawdziwą cegłę, to tutaj ją zostawiamy. Możemy stworzyć sobie już tutaj sztuczną ścianę, już możemy teraz ją wsadzić, chociaż nie, na razie nie twórzmy sztucznej ściany, ponieważ ona też ma swoje użycie, to znaczy stwórzmy ją, ale nie używajmy, o tak, zróbmy, że stwórzmy ścianę, ale jej nie używajmy na razie. I sztuczną ścianę tworzymy właśnie w taki sposób, atrapa cegły, o proszę bardzo, i tutaj zobaczcie, one się różnią troszeczkę kolorem. Kiedyś to chyba tworzyliśmy. Nie, tworzyliśmy tylko plakaty. Nigdy akurat tego nie tworzyliśmy. Mam jeden widelec, lecę po dwa kolejne, zaraz będą ćwiczenia, dlatego od razu sobie tutaj poczekam i pójdę poćwiczyć. Nie wiem, co się dzieje z tymi strażnikami. Coś to więzienie jest trochę zabugowane, no ale no nic nie poradzę, co nie? Dziwię się, że to jest zabugowane, a to jest pełna wersja. Czas na ćwiczenia, dokładnie, no to lecimy. Szybkością mi mówiliście, że nie warto tego trenować, ponieważ szybkość to jest jedynie szybkość ataku, nie szybkość biegania. Zatem tak naprawdę to nie robi żadnej drużyny, czy żadnej drużyny, żadnej różnicy, czy ją poćwiczę, czy nie.
E, chłopaki, nie macie absolutnie nic ciekawego na handel, a to znaczy nic, co by mnie jarało, nie jara mnie. E, oficer Carl, nie mogę tego Eleven, odmawiam ci, bo chcę coś nowego. Luzik, o, no to dobrze. Oficer Rutni, no sorry, też nie mogę. I Gimper, Eleven prowadzi... Nie, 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 też absolutnie nie mogę. Sorry, żadnego questa, żadnego nie mogę wykonać, ponieważ wszystkie wasze questy są absolutnie beznadziejne. E, Naruciak, nowy quest. Skarpeta, tego mi trzeba, to już mogę wykonać. Wykonanie, zdobycie dla ciebie skarpety nie powinno być jakieś ciężkie. Rok, masz handel. Masz kolejną taśmę klejącą, która by mi się na pewno przydała. Mm, czy mi się przyda tak taśma, żeby ją tego, jeżeli będę miał worek na kontrabandę, będę mógł sobie ją przenieść? Roki, Roki, czy ja chcę twoją taśmę z boki? E, nie chcę. Na pewno taśmę będę mógł zdobyć w innym, chyba że rok pójdziemy do tego. Pójdziemy na, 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 na stronę oczywiście tutaj jedyną słuszną, czyli na stronę naszego tutaj podwórka. To wtedy z chęcią zakupię od ciebie, ścia- e, boże nie ściany, tylko taśmę, ale na razie nie. Eleven mamy... Jakim, jakie my już mamy stosunki Eleven? siedemdziesiąt dwa, zajebiście. Dobra, Rok, chodź, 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 chodź. Mam nadzieję, że tutaj skręcisz. Rok! Chodź, zajebiście, stary. Słuchaj, z tobą to ja mogę gadać, proszę. Jep. Kolejna taśma. Ile mamy nielegalnych przedmiotów, żeby kontrolować? Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem przedmiotów, trzeba się, trzeba uważać. Możemy stworzyć sobie worek na kontrabandę już teraz, żeby troszeczkę tutaj, że tak powiem, sobie zmniejszyć ilość nielegalnych przedmiotów. osiem więcej inteligencji, jasne, bo w chwili, kiedy będą nas przeszukiwać, no to po prostu jesteśmy w dupie, bo nie, nawet nie mamy jak tego wszystkiego schować. Dobra, dobra, wy się tutaj bijcie. O ile ja dobrze pamiętam, tutaj przychodzi jeden strażnik, dlatego będzie trzeba na niego uważać. Na razie, póki nikogo nie przeszukują, o kurczę, ale mam słabo z tym. Dobra, no to sobie wykopię chociaż cztery, bo skoro tutaj już podszedłem, to już wykopię. Jeszcze jedno, poczekam aż mi spadnie. O, idealnie. Powoli ściany już rozłupuję. A, bo ja chciałem się pouczyć, okej. No zapomniałem, że muszę się pouczyć, muszę mieć osiem. No to poleżę sobie na razie w łóżku. Słuchajcie, co tam u was? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Mam nadzieję, że wam się miło ogląda odcinek. Dużo osób się pytało, co będzie po Escapistach. No ja planuję różne serie poboczne. W ten weekend będziecie mogli, być może zobaczycie Undertale pierwszy odcinek. Jeżeli się zdecyduję, że chcę jednak to nagrać, jeżeli nie, to być może coś innego. Tego muszę wreszcie Polybridge'a dla was nagrać. Prosiliście, oj, talerz cicho. Prosiliście też, żebym wreszcie Papers, Please ruszył. A tak poza tym, co ja chciałem wam jeszcze przekazać, że jeżeli chodzi o Escapistów, tak, będę nagrywał D L C Alcatraz, tak, będę nagrywał D L C The Walking Dead. Odpowiedziałem na ważne komentarze. Ogólnie mam nadzieję, że seria wam się podoba. Oglądacie właśnie regularnie z odcinka na odcinek, że nie pomijacie, że wam się nie zanudziło. Pomimo tego, że odcinki pojawiają się codziennie, staram się właśnie, żeby nie były za długie, żeby każda osoba, która tutaj wraca ze szkoły, z pracy, żeby mogła po prostu sobie usiąść i spędzić piętnaście dwadzieścia minut dziennie przy właśnie Escapistach sobie miło, przyjemnie i tak dalej, i tak dalej, wiadomo o co chodzi. No i dlatego mam nadzieję, że też że pod filmem jest zostawiony like, bo to pomaga pozycjonować się filmowi i dzięki temu więcej osób ogląda tę serię.
No i to jest chyba wszystko, co ja nie mam naprawdę żadnych jakichś temat, tematów poza tym, co chciałem wam powiedzieć. A tak, nie, jest jeszcze jedno, jest jeszcze jedno, słuchajcie, standardowo chciałem was również tutaj, zakończyła się akcja charytatywna w ogóle tutaj, to więc nie standardowo, bo nie wspominałem o niej na YouTubie, ale była akcja charytatywna właśnie w, z serwisem dogry kropka p l, którą organizowaliśmy tam, zająłem chyba drugie miejsce w niej. Gimper zajął pierwsze, tylko że Gimper stworzył na jej temat film. Ja w ogóle na YouTubie o niej nie wspominałem, jedynie na Facebooku i tam chyba naprawdę nie, nie odbiegaliśmy za bardzo od Gimpera. Chodziło o to, żeby po prostu osoby, które tam brały e, udział na stronie, co nie, zarejestrowały się i tam kliknęły, że są moimi fanami. Ja was też do tego zachęcam. Oczywiście link macie na dole w opisie, ponieważ Dogry to jest taki serwis, gdzie możecie po prostu gracie sobie w gry, za to dostajecie punkty i punkty wymieniacie na inne gry, na przykład na punkty na Steamie i tak dalej, w skrócie. No i właśnie była sobie tam ta akcja i tak dalej, wszystko fajnie. No i tak, no krzyczy, krzyczycie na mnie, spoko, spoko, spoko. Czy teraz będą prysznice, teraz czas wolny. Um, a nie, mam pracę, okej, mam znowu pracę, dobra. Ale pięć książek tylko potrzebuję dostarczyć. Rojo, Isamu, Alien. Za sekundę dokończę moją myśl. E, Rojo, Isamu, Alien, Isamu jest tutaj. Isamu, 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 Isamu tu. Proszę. E, Eleven, Rojo jest tutaj. E, Rock. Chyba wydawało mi się, że tak, dokładnie. Alien tutaj. Mega i jeszcze został tylko tego Izak. Izak, Izak, przyjacielu. Izak, Izak, przyjacielu. Halo, halo, ktoś widział Izaka, Gagatka? Gagatka, Izaka, ktoś widział? Czy nie za bardzo? I sam wiem, że dużo ćwiczy sterydowcu jeden. Gdzie, halo, halo, gdzie jest Izak? Czy ktokolwiek widział Izaka, czy Izak w ogóle tam gdzieś spieprzył i nie wiadomo gdzie jest? Alien? Cholera jasna, gdzie, gdzie Izak podział się? Zawsze tutaj gdzieś był w pobliżu, co nie, a dzisiaj go w ogóle nie ma. Nie wiadomo gdzie polas. Hmm. Halo, no Izak, proszę nie krzyżuj mi tutaj planów. No dobra, podniosę książkę Gimpera tutaj, którą zostawiłem. No, tutaj jest Rojo pobity. Rojo, coś z ciebie wypadło swoją drogą. Być może coś... Drewno! O, to mi się bardzo przyda. To się akurat cieszę, że do ciebie podszedłem i ciebie tego. Weźmy sobie od razu, zróbmy worek na kontrabandę. Jeden więcej inteligencji, no proszę was, no proszę was, naprawdę, to jest już żart. Ale dalej, Izak, jest tutaj. Izak, jesteśmy przyjaciółmi, bardzo dobrze, cieszę się. Dobra. O czym ja mówiłem? No i tam zajęliśmy, mimo tego, że jedynie wspomniałem na Facebooku, to tam zajęliśmy drugie miejsce i tam właśnie osoba, która potrzebowała naszej pomocy i nadal potrzebuje zresztą, dostanie tam wsparcie duże finansowe, bo u Gimpera cel został wypełniony, on tam miał pierwsze miejsce, jak mówiłem, bo zrobił filmik. Um, i tam jego cel był, był wypełniony wcześniej, zatem myślę, że nagroda właśnie za to pierwsze miejsce przejdzie do mnie, no i będziemy mogli sfinansować ten cel całkowicie, to chyba będzie chyba dwanaście czy trzynaście tysięcy złotych dotacji, zatem to jest naprawdę coś dużego i jestem z tego bardzo zadowolony.
No, chciałem po prostu o tym wam napomnieć, że coś takiego miało miejsce. Tam jak śledzicie Facebooka, jeżeli będziecie, jeżeli śledzicie Gałganów, to z, z pewnością na pewno o tym wiedzieliście. To znaczy Gałganów to jeszcze nie, bo wtedy to jeszcze nie było tej grupy po prostu, ale jeżeli śledzicie mnie tam na Facebooku, na fanpage'u, to na pewno o tym słyszeliście. Dobra. Um, nie wiem ile mam inteligencji, ale wiem, że na pewno muszę ją cały czas pakować. No po prostu nie mogę sobie z inteligencją odpuszczać, ponieważ jest to, jakby nie patrzeć, jedna z najważniejszych rzeczy w grze tutaj. Ponieważ crafting, nie crafting, te sprawy, wiecie o co chodzi. Jutro się przekopiemy już do tego miejsca o tutaj. Bo dzisiaj po prostu tego już nie zrobimy. No nie jesteśmy w stanie. Zrobiliśmy fake walla, zrobiliśmy bardzo dużo nielegalnych przedmiotów. Tak naprawdę brakuje nam tylko jeszcze pilnika, żeby sobie stworzyć uchwyt do... Wiecie, uchwyt do, do, do narzędzia. A gdybyśmy mieli uchwyt do narzędzia, to już możemy absolutnie na spokojnie sobie zacząć stworzyć łopatę, następnie możemy sobie stworzyć kilof, a później multitoola. Bo multitool to jest coś, do czego będziemy zmierzać. Lina nie jest nam potrzebna, możemy sobie zrobić z łóżka darmowo praktycznie, zatem macie beznadziejne tego. E, Izak, jaki ty masz tego? Halo. Naruciak nałożą, nie, lanie dla Naruciaka, nie, Talia Cart Rock, znajdę ci gdzieś. Podobno Alien ukradł mi latarkę, nie za bardzo. No, no sorry, no po prostu nie mogę wam, chłopaki, robić czegoś takiego, wiecie, co jest, jakby nie patrzeć, trochę sprzeczne ze mną albo sprzeczne z czymkolwiek innym. Um, dobra, od razu tutaj sobie przygotowujemy crafting. Crafting, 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 który ja chciałem zrobić wcześniej. Czy chcę zrobić ulepszony? Nie, mam tylko jedną folię, nie zrobię ulepszonego worku na kontrabandę, ale nie będziemy za dużo przenosić, jeżeli w ogóle będziemy przenosić. To jest tak na wszelki wypadek. To tak może nam się przyda, może nam się nie przyda. Co mógłbym jeszcze z tego zrobić? Tak naprawdę to nic. I ile to mi zajmuje wszystko? Aha, aha, no właśnie jest ten problem, że jedna ta, o jedną taśmę za dużo. Tak szczerze mówiąc, manekin to jest taki gówniany przedmiot, którego nie muszę mieć ze sobą. Mogę go mieć na przykład tutaj u Elevena. O, miałeś widelec, Eleven, to mi się przyda. <laughs> Ukradnę ci widelec, bo naprawdę mi się przyda widelec. I teraz zobaczmy, że chyba będę akurat miał, tak, super miejsce, co nie? Super i wszystko, zatem jak coś to Eleven pójdzie siedzieć, a nie ja. To jest najważniejsze. Kto zostanie dzisiaj przeszukany? Rok. Śniadanie, tak, odwrócę uwagę na śniadanie z chęcią. Gimper i Mandzio, no to zobaczcie, dzisiaj po prostu pięknie oszukaliśmy system. Śpicie wtedy, gdy mówimy, że macie spać i tak dalej, i tak dalej. Gimper, co masz jeszcze na handel? Zobaczmy. A nie, to są te same dwie osoby, Rojo i Gimper, okej. Okay. No to, no to bardzo dobrze, że mnie przeszukują. O tak, na pewno się nie martwię, że zostanie złapany, ponieważ wszystkie nielegalne przedmioty mam przed sobą, akurat skraftowałem. <laughs> Myślę, że paka to kabaret. Wydaje mi się, że akurat ta to trochę tak. <laughs> No nie wiem, nie wiem co się z tymi błędami dzieje. Wiecie co, prześpię się i zobaczę, czy cokolwiek wykryli. Nie, niczego nie wykryli, on nadal tak biega na boki. Dobra, słuchajcie, ja wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, dołączcie do gałganów Mandzia, w ogóle jeszcze sobie załóżcie majtki na głowę i paradujcie po mieszkaniu, będąc radosnymi. E, zatem to byłoby na tyle. Zapraszam was jutro do kolejnych odcinków, bo jutro pewnie będą dwa filmy w sobotę na kanale, na pewno o dwudziestej i na pewno około godziny osiemnastej zgaduję, czyli osiemnasta i dwudziesta zapraszam na mój kanał i to byłoby na tyle, zatem do zobaczenia, do usłyszenia, żegnam się z wami, pa pa, hej!